Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Hof Bergmann. To będzie odcinek, bo w poprzednim odcinku wspominałem, że muszę sprzedać kilka sprzętów niepotrzebnych, no i ciągników. No i pogromadziłem tutaj wszystko, co jest na tym gospodarstwie. No i teraz trzeba zastanowić się, co sprzedać, co się przyda, co się nie przyda. Na pierwszy ogień na pewno sprzedamy tego, bo już wcześniej się grało, on jest jakiś coś taki dziwnym. Jest taka jedna przystawka do takich big bagów, ale ten ładowacz nie daje rady. Nie wiem czemu, nie mogę opcji znaleźć, żeby mu do te odważniki dopasować czy coś tam. Tu jest taka chwytak na te big bagi. No i tutaj cały ten, to wszystko to sprzęty będą posprzedawane, bo trochę tego za dużo jest, no bo po co? No teraz jest nam potrzebne przed sezonem, żeby pieniędzy trochę zgromadzić i kupić jakieś ze dwa pola chociaż, żeby było na start. No to na pewno to do sprzedania idzie. To na pewno idzie, kosiarka, bo raczej nam teraz nie będzie potrzebna. Przetrząsarka to już w ogóle. Ta przyczepa, nie wiem czy zostawić. No, platformę można ją przerobić. Może zostać. No to też może zostać, będzie zbierać słomę, bo na razie nie będziemy mieli, nie mamy czym belować, to będziemy zbierać słomę tym. No lepiej luzem będzie tam do tego. Tam przyczepę sprzedamy. Mimo że fajna jest, ale zostanie sprzedana. To właśnie z tym zastanawiam się. To jest w teorii potrzebnym. To jest potrzebne, bo musi być. To musi być, bo to jest do tych silosów, co pokazywałem w poprzednim odcinku. Zaraz. Do tych silosów, co tam stoją. To jest potrzebne, no to musi być, bo bez tego do tego silosu nie nasypiemy. No i to raczej, no też nie wiem, czy teraz będę, może jakieś ziarna będzie się zrobiło, czy coś, to będzie przydatnym. No dobra, to zastanowię się, czy zostanie, czy sprzedam. To na pewno sprzedam tą beczkę, mogłbym na platformę przerobić, ale sprzedam ją. Tą zostawię, beczuszkę. Tą przyczepę zostawię. Sorry, tą to też zostawię. Do transportu przyczepę, do transportu. I to autko, no nie wiem, czy będę używał teraz, ale raczej zostawię. Ten kombajn na razie zostanie, ale mi się nie podoba osobiście i będzie sprzedany po pierwszych żniwach. No i o to chodzi z tymi ciągnikami. Tu jest ciągników, jest 1, 2, 3, 4, 5, 6 ciągników aż. 6 ciągników jest.
I teraz nie wiem, no, którego zostawić, a które sprzedać. To na koniec zostawimy. No i ten rozsiewacz, no, nie wiem, na razie zostanie. Ten pług, być, nie wiem, na razie też nie wiem, czy... No będzie orka po tamtym polu na pewno. Nie wiem, no, albo jakiś większy kupić, czy albo jakiś większy ciągnik od razu kupić zamiast, chociaż dwa ciągniki zamiast tych trzech. No bo nie wiem, naprawdę. Ten pług, no, mały jest, mały jest, ale no... To na pewno sprzedam, bo mi się osobiście nie podoba. No gatorek właśnie też nie wiem, no chyba zostawię go, bo to ta beczka taka mała na wodę się przyda. Ta też można transportować, no to by zostało, no. I co z tymi ciągnikami? Które ciągniki pójdą? Popatrzmy, ile kto jak koni ma ten ciągnik. Zaraz, zaraz. Nie, nie, nie. Vario 313 ma 138 koni, no. Tak sobie, no. Ten znowu Fendt, są dwa Fendy. No 105 Fendy, poczekaj, przeskoczyło mi coś. Nie, dobrze. Tak, ten Fendt ma 150, tego nie mam dostępnego, tam stoi na zadzie. I ten znowu jest Fendt. Dwa Fendy są, jeden jest czarny, drugi jest normalny. No i nie wiem, czy 150 koni, może jednego zostawię, pod którym będzie pracował. Ten Fendt ma 240 koni. Ten, no 260, Case ma 261 koni. Ten John Deere jest mały. Chyba ten John Deere pójdzie. Sprzedamy chyba oprócz z czarnego z tych Fendtów. Zostanie pod turem po prostu. Będzie tur do niego. A resztę sprzedamy po prostu. Albo to jeszcze zostawić na chwilę. No dobra, no niech też zostanie na chwilę. A nie wiem, właśnie nie wiem, chyba ciężkie. No co, to przyczepa na pewno idzie. Dobra, to podczepiamy to, co ma zostać. No to ten ciągnik zostawił. Czarny ładny jest, on jest przygotowany pod tura. To ten zostaje. A resztę idziemy na ześ. No bo co mi tutaj, to też ta łycha pójdzie. Bo to... No i resztę sprzętów też bierzemy.
Może poprzestawiam trochę tego gatorka. Ups. <laughs> O kurna, nie miało być tak. <laughs> Dobra. Może być tak. <laughs> No. Elegancko. No co, źle? <laughs> Można dwie rzeczy <laughs> naraz transportować. Tam przyczepkę też tutaj. No patrzcie, no. Elegancko. <laughs> Dobre. No dobra, bierzemy trochę osprzętów. Odstawimy tę siewkę, no siewka. Siewka. Widzicie, wyleciało mi z głowy teraz. Rozsiewacz, o. Zostawimy go. No na razie się przyda. To zostanie. A resztę pakujemy i sprzedajemy tą. Resztę sprzedajemy. No bo tak, nie ma sensu. Chcę trochę pieniędzy, tak jak powiedziałem, pola kupić, za czym przed sezonami wejdziemy. Później z czasem będziemy kupować, ale pamiętajcie, jakby wam coś do głowy przyszło, że tu gramy na... nie na polskich maszynach. Polskich maszyn, no może coś nowszego będzie, nie będzie żadnych tutaj 60 czy 30. To nie ta seria. Dobra, ustawmy. Zaraz wyłączę sobie ruch. Ruch, dobra. Wejdziemy na follow me, będziemy to transportować. Mam nadzieję, że jest wrzucony. Do sklepu od razu. No bo tak. No na razie to, co podstawowe pozostawiam. To, co jest potrzebne. Nie, ten pług też sprzedamy. Kupię chyba tego głębosza. Głębosz będzie lepszy. On jest na szerokość jest elegancki. Głęboszem też można robić, to też się nadaje dobrze. To decyzja podjęta. Pierwsza maszyna, osprzęt będzie jako głębosz. Dobra, no głębosza będziemy kupować.
No tak, no bo co tam, no jaki ma sens co innego. Pług, no pług to małe są, to już wolę głębosza kupić. Dobra, to autko przestawię, zaraz będziemy go owadzać. Do garażu, co nim wjechać i tyle. No i od czego zaczynamy pierwszy? No bo mam słomę, siano, kiszonka, to od krów zaczynamy? Zabawę? Od hodowli? Czy paszę będziemy dla świnek kupować? Jak myślicie? Nie wiem, może od krówek się zacznie. Będę latał naokoło, przez dom co przejdę. No tak, co tu jeszcze mamy do transportu? Tą przyczepę zabieramy. Nie wiem, czy mi się uda wszystko zabrać. Tamto na razie niech ta ładowarka zostanie. To zabieramy. Zobaczymy, później zadecydujemy, jaki ciągnik kupimy. Jeszcze jeden taki, ale silny ciągnik, bo tu gramy na takich skryptach, że te ciągniki będą miały ciężko robić, a ja chcę trochę hektarów dokupić. Żeby na, tak jak powiedziałem, żeby na sezony mieć już start przygotowany, bo tak to lipa będzie. A tak co tu wam jeszcze ciekawego opowiedzieć, no. No co tu można powiedzieć? No zobaczycie, zobaczycie, jak będzie fajnie się grać w tych kolejnych odcinkach. Może coś uruchomimy, jakąś produkcję, może, no może o! Zacznijmy od krów. To będziemy później masło robić i sery. Co wy na to? Mamy słomę, siano, mamy wszystko przygotowane. Na start dostajemy. To czemu by nie skorzystać? Czemu by nie skorzystać z tego i tak nie zrobić? Chyba tak zrobimy. No i ten, za zakupów to głębosz, siewnik jakiś kupię. Ale to muszę zastanowić się, jaki ciągnik będzie do tego kupiony. No co, będzie ta ostatnia? No, będzie ostatnia, która do sprzedania idzie. No i tym momentem nam się przerzedziło trochę. Nie no, <laughs> ta beczka zrobiliście na tym. W autku jest. Na gatorku.
Uruchomimy trochę, żeby tu produkcję jakąś, no zobaczymy, no miejmy nadzieję, że wam się spodoba ta seria. A na temat polskiej mapki, no trwają przygotowania, muszę tam przygotować wszystko elegancko, tak żeby było fajnie. Dobra, załączamy follow me. Dobra, jest. No dobra. O czym ja to mówię? No widzicie, ja mam coś chyba już z pamięcią. Zamyśliłem się o czym innym teraz i nie wiem, o czym gadałem. A, o tej polskiej mapie. Załapało? Załapało. Na razie w wolnej chwili gram, żeby ją przygotować po prostu. Też będziemy na sezonach grać, bo sezony to są fajny mod tam. Jak kto nie gra, to czyli głupi jest po prostu. Dobra, jedziemy całą brygadą. Zobaczymy, czy który się rozbije. Jadą. Ruszyły. Ten jedzie. Ten jedzie. O, kurwa, pijany jakiś jeżdżą. <laughs> O matko, jakie akrobacje robią. Dobra. Ale akcja, ja pierniczę, no. Jedziemy sprzedać to wszystko. No mówię, na razie jeden ciągnik, a drugi kupimy jakiś, muszę się zastanowić tam. Klasa może jakiego John Deere'ka mamy, co to mamy? No coś z tego będę chciał kupić. Chyba z klasa kupimy jakieś. Ciągnika dużej mocy, zobaczę, czy będą. Średni ciągnik albo duży. No bo mówię, tutaj ten jeden 150 koni niech zostanie, no bo niech będzie, no niech będzie, no. Do tura tam jak trzeba, no. Jeszcze tam resztę poza odcinkiem posprzedaję o sprzęty, które nie będą potrzebne, no bo twórca mapy na start dużo daje. Dużo daje maszyn, aż za dużo. Ale zarazem przemyślane, że można je sprzedać, jak ci za dużo jest. No i dlatego jedziemy, posprzedajemy to i zobaczymy coś na zastępstwo. Te podstawowe kupimy. Podstawowe kupimy na początek, a resztę zobaczymy, co tam będzie. Ale przypominam, nie gramy na polskich modach, takich na starszych polskich. Gramy tu na nowoczesnych ciągnikach i o dużej mocy. Seria do tego będzie tam stworzona, już stworzy się seria do polskiej mapy. No dobra, jadą. No elegancko wyglądają, no.
Dobra, to zaczynamy sprzedawać. Sprzedaj, pyk. A, muszę poczekać, pracownika zwolnić. Bo czemu od razu tamtego bierze? Dobra. Pyk. Już powyłączamy. Pyk. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, jeszcze dwa są. Pyk. No to teraz jeden został. To jest moja decyzja, mówię. Muszę mieć pieniądze na start. Ja nie chcę się zadłużać od razu, bo później ten kredyt będzie ciążył i ciążył i ciążył cały czas. Jak będzie potrzebny, to będziemy kupować kredyty. Na razie nie są potrzebne, będziemy kupować kredyt, ja też powiedziałem. Będziemy brać kredyt. O. Jak będzie potrzebny. Daleko to sięga. O, trzeba podjechać. Ja też wygaduję głupoty jakieś. No i za to już troszkę gotóweczki jest. Jeszcze dzisiaj taki organizacyjny ten odcinek jest, a już później zaczniemy jakąś produkcję, też trochę pogram. Żeby was nie zanudzać jakimiś pracami polowymi w kółko. A wy bardziej robicie co innego. Ale będę się starał jak najlepiej, żeby coś było ciekawego, żeby was nie zanudzić. Bo mapka jest zarąbista. Jedna z lepszych zagranicznych mapek. Może link w opisie zostawię. Tam ze stroną tego twórcy. No, dam w opisie link, jak nie zapomnę oczywiście. A twórcą jest tej mapki Andy, Farmer Andy chyba. Ja się nie przejęzyczyłem, muszę jeszcze <laughs> sprawdzić, wyleciało mi z głowy. Farmer Andy, coś takiego. No dobra, to mamy, to co miało być. Dostało i od razu mamy prawie milionek na koncie. To już później posprzątamy. To co? Zaczynamy od krówek, bo tutaj jest siano, słoma, słomy jest dużo i kiszonka. Tam jest mikser do tego, a kiszonkę tu chyba będziemy robić, bo mi się nie będzie chciało tak trawy czy coś, no.
Tam coś będziemy robić. No dobra, no to dziękuję za oglądanie. I przepraszam za to, że <laughs> twórcę jak pomyliłem, przepraszam. Jak źle wypowiedziałem imię twórcy, nazwę jego. Polecam mapkę. Link postaram się w opisie umieścić. Z tą stroną całą tam, gdzie te mody się znajdują i tak dalej. To strona jego główna. No jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.